Siemaneczko, słuchajcie, te nagranie dedykuję dla wszystkich Polaków, wszystkich Romów. To, co czytam nieraz w tych komentarzach, tak jak się wyzywacie, wylewacie jakąś toksyczność, wkładacie wszystkich do jednego wora. Mówię to do jednych i do drugich. Słuchajcie, nie można tego robić. Patrzcie na kogoś, kto jakimś jest człowiekiem. To, że ktoś jest cyganem, nie oznacza, że musi być tak jak większość, musi być tym złym. Tak samo jak jest ktoś Polakiem, też nie oznacza to, że musi być tym skurwysynem, a niestety też tacy są, tak? Ja mam Polaków, przyjacielów, za których kurwa życie oddam, rozumiecie? I tak samo Cyganów, tak jak mojego wujka Pietruszkę, za którego tak samo życie oddam. Nie można wkładać wszystkich do jednego wora. Ja patrzę na człowieka. Dla mnie to może być kurwa nacja, jaką tylko, obojętnie jaka. Jeżeli jest człowiekiem dobrym, jest. Ja zaznaję zasadę, guba Bogu, tak Bóg Kubie. Jeżeli ktoś jest dla mnie, oddaje mi serducho, to samo jestem w drugą stronę. Wylewanie takie rzeczy, że słuchaj, brudasie, mieszkasz tutaj, bo nie masz gdzie mieszkać i w ogóle takie tam, to słuchajcie, jest nie na miejscu, tak? Zostawcie mi te przeklinania, niech ze mną tam, że tak powiem w cudzysłowiu, hejterzy mają co będą mieli co do roboty, a wy miejcie jakąś taką swoją godność. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Polaków, słuchajcie, zobaczcie, najbardziej waleczny naród, jakiego znam, z zajebistą historią. Wszystkie wojny w ogóle, cały czas byliśmy gdzieś tam wyzyskiwani, oszukiwani przez inne kraje. Do dzisiaj Ameryka kiwnie palcem, to praktycznie jakby wystawili końcówkę, to pewnie cały rząd by im pewnie chciał zrobić dobrze. Nie mówię wszyscy, ale tak jest, a nic z tego nie mamy. W wojnach tak samo, za wszystkich żeśmy się napierdzielali, a co, za granicę jedziesz, Polak Polakowi pomoże? Nie, Polak Polakowi nogę podstawi. Pretensje macie do innych nacji, że są tacy, że są tacy, ale zobacz, jak się trzymają. Ktoś komuś krzywdę zrobi, idą za nim na krew. Tego powinniśmy się uczyć. Ja się uważam za Polaka i za Cygana. Generalnie nie wychowywałem się w zasadach cygańskich i generalnie mi tam dużo rzeczy nie pasuje, dlatego na pewno robiłbym swoje, ale mam krew i się tego nie wstydzę. Tak samo jeżeli chodzi o Cyganów, trzymają się razem, ale mają dużo rzeczy na minusie, znaczy dużo rzeczy, jedno, co mi się nie podoba. Jak Polaka sprzedasz, nic się nie stało, ale kurwa jak Cygana sprzedasz, wtedy jesteś chujem. Nie ma czegoś takiego, obojętnie kogo sprzedasz, jesteś konfident. Ja taką rzecz wyznaję i czy to jest mama, tata, brat. I tyle, no tego się będę trzymał. Także proszę was, jeżeli macie jakieś pretensje do siebie, to jest fanpage, tak, fanpage mój. Proszę się tutaj nie wyzywać, bo będę was blokować, no. I tyle, no. Także miejcie troszeczkę inteligencji, poszanowania dla mojej osoby i po prostu tego nie róbcie, ok? No, a teraz jestem po treningu, idę coś zjeść. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego treningu. Nie będę bardzo opowiadał, miałem dzisiaj sparring, jest kurwa grubiej niż grubo, tyle wam powiem. Do tego sportu ja się po prostu urodziłem.